Polskie Radio Rzeszów.
W Wielopolu Skrzyńskim, proszę Państwa, odbyły się prezentacje teatrów poszukujących o nagrodę imienia Tadeusza Kantora. W tym roku jury pierwszą nagrodę przyznało teatrowi w Krzywym Zwierciadle z Gminnego Ośrodka Kultury Stepnicy za spektakl Puzzle. Dwie równorzędne drugie nagrody otrzymały grupa teatralna Plaster z Miejskiego Ośrodka Kultury w Jarosławiu za spektakl Wojna Lemurów oraz Teatr Wyjście ze Spółdzielczego Domu Kultury w Stalowej Woli za spektakl Krzyk Motyla. Posłuchajmy, na ile nośna jest legenda Tadeusza Kantora, człowieka, który wychodząc z Wielopola Skrzyńskiego stał się światowym ambasadorem polskości. Piotr Sobota.
Znajdujemy się w Muzeum Kantora i oglądamy właśnie Wielopole, Wielopole. Spektakl, który zrobił Tadeusz Kantor właśnie na temat Wielopola, ukazując go w trochę innym zwierciadle, które pewnie nie wszystkim się wtedy spodobało. I już występowaliśmy, wygraliśmy raz konkurs Teatrów Poszukujących imienia Tadeusza Kantora. W tym roku występujemy po raz trzeci i będziemy się pewnie starać. Nie widzieliśmy jeszcze innych przedstawień, bo niedawno przyjechaliśmy. Przyszliśmy jeszcze do muzeum po raz któryś już.
Proszę, to starzy wyjadacze. A starzy wyjadacze to jaki teatr reprezentują?
Naturalny Teatr Wiejski z Lubeni pod przewodnictwem pana Aleksandra Bielendy, naszego mistrza.
A uczeń, jak ma na imię?
Jarek Grzebyk.
Młaki to zjawy w dawnych czasach, kiedy w gminie Lubenia i nie tylko, w okolicznych stawach i bagniskach zapadał wieczór, ulatniały się gazy, które przybierały różnorodne, fantastyczne postacie, zazwyczaj ludzi.
Aleksander Bielenda, Naturalny Teatr Wiejski, Gminny Ośrodek Kultury w Lubeni.
Legenda opowiada o niektórych wrażeniach z życia Tadeusza Kantora jako chłopca. Urodził się tutaj, tutaj się wychował i Wielopole zapamiętał jako jeden z magicznych obrazów czy zakątków swojego życia. Nie próbujemy naśladować tego, co robił Tadeusz Kantor, natomiast próbujemy naśladować sposób myślenia o teatrze Tadeusza Kantora.
Tadeusz Kantor używał specyficznej scenografii, w sposób szczególny podchodził do aktora jako do materii twórczej. Jak to jest w Młakach?
Nic innego nie robimy, tylko robimy to nowocześniej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja nie mówię, że lepiej, żeby tu nie mylić tych dwóch słów, dlatego że mamy nieco inny dobór środków, choćby nawet technicznych. Chcemy troszkę dziwaczyć. Spektakl ma być osobnym zupełnie widowiskiem realnym w ramach teatru.
Jesteś człowiekiem i właściwie całe życie możesz szukać swojej drogi. Możesz przewracać się tylko po to, żeby potem się podnieść. Możesz iść dowolną drogą, którą sobie obierzesz. Możesz właściwie nawet polecieć na księżyc. No wszystko możesz.
Krzyk Motyla i jego instruktor.
Krzysztof Czubak. To jest autorska sztuka, to jest tekst mój, pisany dla młodych ludzi. Spektakl powstawał cały czas na próbach tak naprawdę. Teksty, pewne etiudy, pewne zdarzenia, pewne sceny rodziły się gdzieś tam po nocach. Przynoszone na próby ewoluowały do takiego wymiaru, w jakim to dzisiaj przedstawiliśmy. Chodzi ogólnie o pewną kanwę teatru poszukującego. Akurat w tym spektaklu oparliśmy się o słowo i szukamy. I od Kantora mamy to, że cały czas szukamy.
Maciek Doryk. Scena w Wielopolu jest sceną, która daje duże poczucie aktorskiej wolności, przede wszystkim dzięki wspaniałej publiczności. Widownia pomaga.
O czym krzyczał motyl?
Motyl krzyczał o tym, że podstawową wartością jest człowiek, że to jak idzie, to jest jego sprawa i każdy powinien iść swoją drogą przede wszystkim.
Tu się dzieje wszystko.
Bogdan Renczyński, przewodniczący jury, również aktor w sztukach Kantora.
Nie usłyszałem dawno słowa miłość w taki sposób, jak je usłyszałem tutaj.
Kantor zarażał strachem.
To się zawsze przydaje. To jest dobre uczucie, to jest jak lęk przed utratą czegoś. To jest ryzyko, które musi zostać podjęte i musi zostać przekroczone. I wtedy się dzieje prawdziwa sztuka. Wtedy jest coś takiego na myśl o tym zaczyna ci bić mocniej i szybciej serce. Zaczynasz szybciej oddychać. Z coraz większym wysiłkiem udaje ci się wypowiedzieć słowo. To jest to, co ja czuję teraz. Jestem ogromnie wzruszony. Nawet mam wrażenie, że rozmowa z tobą, że twoja obecność tutaj, mam takie poczucie, jakbyś był jednym z nich. I to jest dziwne.
Gdzie była taka najsilniejsza energia, która wstrząsnęła panem i rozdygotała, i takim pana teraz widzę.
To był motyl. To jest w ogóle przedziwne, że ten krzyk motyla spowodował taki mój wstrząs, który odczuwam do teraz. Bardzo mi się to podobało, co od nich usłyszałem i że oni tacy są. Wiem, że tacy są, bo to była prawda, którą myślę, że gdyby to było nieprawdziwe i fałszywe, ja bym to był w stanie zdemaskować. Ale stałem się bezbronny kompletnie wobec tej propozycji, którą oni tutaj nam zaprezentowali. To było o tym, kim jesteśmy, kim nie jesteśmy i jak, jeżeli nie jesteśmy w żaden sposób kimkolwiek, jak to odwrócić, żeby stać się kimś. Jak pokochać kogoś, kiedy powinno się zacząć od tego, że powinniśmy pokochać najpierw samych siebie. Kochając siebie, potrafimy kochać innych.
Może to był po prostu słynny efekt motyla, który wkradł się do nauk szczegółowych i mówi o tym, że nawet najmniejszy ruch skrzydeł motyla w Wielopolu może wzburzyć artystę z Krakowa.
Tak, może wzburzyć ocean, na którym przez wiele, wiele lat razem z Tadeuszem Kantorem podróżowałem.
Sztukę Kantora można zagrać tylko raz?
Tak. To tak jak można tylko raz umrzeć. Można się tylko dwa razy urodzić. Drugi raz po śmierci.
Czas, w którym poruszamy się myślami, ulega ciągłym załamaniom emocjonalnym.
Podczas tegorocznych kantoraliów, proszę Państwa, nie przyznano trzeciej nagrody. W relacji wykorzystano fragment sztuki Krzyk Motyla, a także monodramu Labirynt Teatru Kawiarni Dekadencja z Gorlic. Z twórcami Teatrów Poszukujących, a także Bogdanem Renczyńskim rozmawiał Piotr Sobota.
Pop Południe z Polskim Radiem Rzeszów.